Mieszkam tu i zawsze będę tu mieszkać, ponieważ to jest moja tak zwana mała ojczyzna. 3 razy, 4 razy na dobę przyjeżdżała kolejka z ludźmi do pobliskich zakładów EDA. Później nastała era samochodów, więc ta kolejka zaczęła podupadać. Ten budynek to jest jedyny zabytek na terenie miasta Poniatowa. Zawsze mi się ten budynek podobał. Był daleko od miasta, spokój, cisza. Ten budynek starzał się, tak jak my się starzejemy. Nikt nie miał pomysłu, co z tym zrobić. To, że znaleźli się młodzi ludzie i wzięli się za ten budynek, to bardzo mi się to podobało. A to, że tu akurat jest taka działalność, to jestem zachwycona i zawsze tu przychodzę. Po dawnym dworcu kolejowym zostały tylko ściany i dach. W środku jest zupełnie inaczej. Czuję się tu jak w bajce. Jak się przyjdzie po południu na kawę, to można zobaczyć, jak się pasą sarenki na torowisku. W lesie, blisko rzeki, można obejrzeć żeremia bobrowe. I to ma swój urok, to ma swój klimat. Ta kolejka kiedyś przywoziła ludzi do pracy. W tej chwili to jest tylko ta kolejka turystyczna. Przyjdzie sobota, niedziela, to nie ma miejsca, gdzie siąść, bo wcześniej są porezerwowane. Spotykam ludzi, rozmawiam. Jest dużo moich znajomych, których staram się tu ściągnąć. Przyjadą raz, zachwycają się tym miejscem i wracają. I między innymi dlatego, że dofinansowanie unijne było. To miejsce odżyło, a my razem z nim.
Lubelskie. Możemy więcej. Polub, podziel się, polecaj.